Zbudowali ją z jęków, dosłownie. Każdy jęk orgazmu został zebrany w słoik, skondensowany w dźwiękową cegłę, a potem ułożony w konstrukcję, która sięgała nieba. Wieża Babel Nowego Świata. Ale zamiast pychy architektów zbudowano ją na pożądaniu, na pragnieniu zrozumienia między genitaliami. Wieża miała kształt łechtaczki, spiralnie rozrastającej się w nieskończoność. Im wyżej się wchodziło, tym bardziej język tracił sens, a rozmowa stawała się formą seksualnej telepatii. Ludzie przestali mówić słowami. Porozumiewali się poprzez stymulację odpowiednią kombinacją gestów i nacisków. W centrum wieży mieszkała Biblia Dziurek, kobieta z każdą istniejącą formą otworu w ciele, a także tymi, które jeszcze nie zostały wynalezione. Jej śluz był językiem pierwotnym. Każdy, kto go posmakował, rozumiał natychmiast każdą formę rozkoszy, ale też każdą formę bólu. Bo wieża nie była tylko pomnikiem rozkoszy, była również więzieniem idei, które próbowały uciec z ludzkich ciał. Na sześćset sześćdziesiątym szóstym piętrze trzymano srom filozofii, otwór, który zadawał pytania, gdy się go lizało, odbyt historii, przez który przesączały się dzieje świata w odwrotnej kolejności, ucho cipkę, które słyszało tylko kłamstwa, ale brzmiały one jak najpiękniejsze symfonie. Pewien mężczyzna, Elektrion Zlubieżny, postanowił dotrzeć na sam szczyt. Chciał rozdziewiczyć absolut. Tam, gdzie jęki zamieniają się w światło. Ale im wyżej wchodził, tym więcej jego otworów znikało. Stracił uszy, odbyt się zasklepił, oczy odpłynęły. Na ostatnim piętrze pozostało mu tylko serce, które biło rytmem masturbującego się wszechświata. A wtedy wieża przemówiła. Teraz jesteś językiem, mów światem. I on zrobił światu dziecko. Nie pytaj jak. Po prostu patrz za okno, gdy usłyszysz jęk w środku nocy. Może to echo tej wieży, może to twój własny jęk, cofający się z przyszłości.